Czołem. Dlaczego warto używać hashtagów w swoich publikacjach na LinkedIn? Hashtagi na LinkedIn mogą pełnić dwie funkcje. Po pierwsze, możemy dołączyć do dyskusji na konkretny temat. Na przykład używając hashtagu marketing możemy pokazać się dla dwudziestu milionów osób, które obserwują ten hashtag. Po drugie, dzięki hashtagowi możemy zbudować społeczność. Na przykład używając hashtagu ShowMeTheHoney. Dzięki temu możecie zgrupować wszystkie swoje posty na dany temat pod danym hashtagiem. Jeśli chcecie zobaczyć inne tipy spod Show Me The Honey, wystarczy, że wybierzecie ten hashtag. Hashtagi to bardzo złożony temat. Mamy na to notkę. Dlatego zajrzyj do linku, który umieściliśmy w poście i przeczytaj artykuł o hashtagach na LinkedIn.